Cześć, witam w następnym odcineczku. Mamy jesień, więc dobrze by było zadbać o nasze odpływy w samochodzie, by nie były zatkane. Dlatego sprawdzimy sobie, jak to się u mnie prezentuje. U mnie nie będzie, myślę, tragedii, bo na bieżąco to czyszczę te odpływy, ale otworzymy maskę i Wam pokażę, jak to się u mnie prezentuje. Maskę mamy otworzoną, więc zaglądamy, jak to tutaj wygląda. Częściej sobie to kontrolujcie, te wszystkie odpływy, jak wasz samochód stoi pod drzewem. Wtedy tych liści dużo leci. U mnie jest parę tych listków, ale jeszcze tutaj nic nie blokuje, bo ja to czyszczę na bieżąco. Zaraz tu zerkniemy, żeby to pokazać, żeby było dobrze widać. Tak jak wam mówiłem, ja to parę dni temu czyściłem, więc jest ok, nic jest tu nie zatkane. Tak jak mówię, jak auto stoi pod drzewem, to żeby te wszystkie listki z tych wszystkich zakamarków, jak gdzieś jakiś listek, coś jest, to żeby to na bieżąco wszystko wyciągać, żeby, prawda, ten odpływ się nie zatykał, żeby ta woda schodziła. No bo jak będą problemy z zejściem wody, no to wiadomo, będzie to wszystko gnić, rdzewieć, woda będzie stać. No to jak wiecie, jak woda stoi, no to co się dzieje, nie? Wszystko rdzewieje, gnije, a tego byśmy przecież oczywiście nie chcieli. To właśnie tak chodzi, jeśli chodzi o te odpływy, żeby zaglądać i jak są oczywiście zatkane, żeby sobie przeczyścić. To tak samo jak pokazywałem, jak tu rozbierałem, bo wymieniałem te ramiona, było w którymś odcinku, to rozbierałem te wszystkie plastiki i wtedy sobie tam już, ale to już tak dokładnie wtedy wymyłem to wszystko, wyczyściłem, a więc jest ok. Tak doprowadzone do takiego stanu, do porządku. Jak to mówią, jak dbasz, tak masz, więc dbajmy o swoje samochody.
Druga ważna kwestia, którą należy poruszyć, no to jeśli jeździmy po drogach, teraz mamy jesień, to żeby mieć na uwadze, że liście spadają na jezdnię i po prostu jest ślisko. Jeśli byśmy chcieli zahamować, no to możemy wpaść w poślizg, więc oczywiście trzeba zachować ostrożność. Zwłaszcza jeśli jeździ się przez tereny leśne, gdzie jest tych drzew właśnie bardzo dużo i tych liści niestety leci na jezdnię. Jeszcze jak popada deszcz, a pogoda niestety, tak jak zapowiadają, zepsuje się. No i będzie tych deszczy, będzie tych liści teraz coraz więcej. Dlatego zachowajmy ostrożność, jeżdżąc po drogach, aby nie doprowadzić do wypadku, aby oczywiście nic nam się na drodze nie stało. To taka właśnie kwestia związana z bezpieczeństwem, żeby zadbać o siebie oraz oczywiście zadbać także o innych na drodze. Dlatego o tym mówię. No i te odpływy, co mówiłem na samym początku, żeby zadbać o nasz samochód, o to, aby te wszystkie odpływy były drożne, żeby się nie zatykały. Jeśli się zatkają, no to na bieżąco to czyścić, żeby tam nic nam, prawda, nie zardzewiało, nie zgniło, no bo jeśli będzie tych liści się odkładać, to woda nie będzie miała gdzie spływać i to jest oczywiście niekorzystne dla naszego pojazdu, więc zwróćmy na to uwagę. Mam nadzieję, że taki filmik się podobał. Jeśli tak, no to oczywiście zachęcam do zostawiania lajków, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, aby być oczywiście na bieżąco z każdym nowym filmikiem. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!